Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę do Was z szybkim obiadem. Dzisiaj jest tak ciepło i jednocześnie gdzieś by się chciało wyjść nad morze, pojechać na Scheveningen. Więc żeby nie stać długo w kuchni, to szybciutki obiad. I do tego oto są produkty potrzebne. Dzisiaj zrobię szybki przepis, bo tak, mam warzywa na patelnię, do tego rybkę z łososiową, makaron. No i przyprawę do ryby, do makaronu, sól, pieprz, do przyprawy do naszych warzyw. Jest to króciutkie, bo w tym czasie, kiedy będę robiła warzywa, jednocześnie wstawię wodę. A więc do dzieła! Więc tak, wodę wstawiłam. Tą wodę naszą trzeba posolić. Używam soli morskiej. Kładę dwie łyżki tej soli. I do tego daję przyprawy do makaronu. Jest bardzo dob-, fajna. Ten makaron w ogóle, jak się dodaje do innych rzeczy, jest super. I łyżkę, w sumie półtorej łyżki tej przyprawy. I teraz to się będzie nam gotować. W tym czasie my weźmiemy nasze warzywa na patelkę. W sumie sześć minut. Dodamy dwie łyżki oliwy z oliwek. Taką mam. Jedna, druga i trzecia. Teraz to ładnie tą oliwę rozprowadzimy na naszym garku.
Się tak odmrozi ładnie, to przykryję. A żeby to robić, to trzeba podłączyć. O. Niech to ładnie się przegotuje. W tym czasie wezmę naszego łososia, przygotuję i obtoczę naszą przyprawą. Dobrze, teraz zobaczymy te nasze warzywa. O, jak ładnie się roz tego. To będzie fajnie. To naszą rybę kładę na te warzywa. Przepraszam. I ta ryba będzie się fajnie robiła z tymi warzywami. Widzę, że nam się woda na makaron ugotowała, więc nasz makaron, ale tylko połowa paczki.
Starczy. Chociaż jeszcze troszkę dodamy. O. Teraz jest połowa. Teraz niech to się gotuje. Zagotuje się makaron, to pięć minut. A więc kochani, nasz... A więc kochani, mamy już makaron ugotowany. Mam to. Teraz, jak to się mówi, to tylko odcedzić. A więc odcedzamy. Teraz zaglądamy do naszych warzyw i owoców. Może być. Wyciągamy naszego łososia, bo on się już doszedł. Mm, idealnie. Tu mamy nasze warzywka. Do tych warzywek dodaję nasz makaron. Ten nasz makaron mieszam z warzywami. Tym sposobem, kochani, wymieszane jest nasze danie z warzywami. Tu mamy makaron z warzywami i na to miejsce też kładę naszego łososia. Jeszcze z minutkę. Niech to się teraz razem przegryzie. I mamy nasz obiad.
I jest nasz obiadek. W efekcie końcowym tak wygląda nasze danie. Makaron z warzywami i z łososiem. Zajęło to pół godziny przygotowania i obiad gotowy. Można zjeść i przejechać się nad morze. Chcecie, spróbujcie. Proste składniki. Makaron, warzywa mrożone, mogą być świeże warzywa, łososia albo jakąś inną rybę, albo coś innego. I jest danie. Spróbujcie. Dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że oglądacie moje filmy. Dziękuję Wam, subskrybenci dawni, którzy jesteście od samego początku ze mną, a także i świeżych, że jesteście. Życzę Wam dużo zdrowia, wytrwałości, samopoczucia i do zobaczenia do następnego razu. Pa!